Vlad and Niki.
Chris, mam dla ciebie wyjątkowe i ciekawe miejsce. Hurra! Do dzieła! Powodzenia, Chris! Nie zapomnij umyć rąk.
Myć ręce? Dobrze. Nie działa.
Rozejrzyj się.
O! Widzę coś. Wow. O, tutaj jest. Aha. Nie działa.
Chris, to nie jest właściwy klucz. Nie poddawaj się i szukaj dalej.
Okej. Co to jest? Aha. Wow. Znalazłem klucz.
Chris, to nie jest śmietnik. Musisz posortować te piłki. Oj!
Mamo?
Szybko!
Drzwi są otwarte. Pralka? Co jest z tymi drzwiami? Sprawdźmy. Mamo?
Cześć, Chris! Znajdź klucz.
Dobrze. Może tutaj? Gdzie jest klucz? Nie ma tu klucza. Przejdźmy do następnych. Wow! No, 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 no. Wygląda na to, że to nie te drzwi. Tutaj! Znalazłem klucz! Drzwi są otwarte, chodźmy!
Chris, dalej! Chyba tędy.
W lewo.
Do zobaczenia, Chris.
Jestem taki silny. Do dzieła. Aha, jestem taki silny.
Chris, Jedź szybciej!
O, dobrze, drzwi są otwarte.
Dobra robota, tędy!
Tak, następny pokój. Tyle kostek. O, tak, młotek, klucz. Okej.
Chris, użyj taśmy!
<laughs> Oto klucz. Okej. Ech. Okej, połączmy rurki.
Chris, użyj swojej wyobraźni i połącz rurki.
Zrobione.
Dobra, spróbujmy.
Dobrze, mamusiu.
Stop! Spróbuj jeszcze raz.
O, ups. Hurra! Nie ta. Znalazłem klucz. Chodźmy. Mamusiu, pomocy, już jestem.
Ach, Chris, musisz zebrać puzzle i zniszczyć tę ścianę.
Dobrze, mamusiu. Do dzieła. Nic prostszego.
Okay.
Jestem gotowy. Zaczynajmy.
Szybciej! Okej, dalej! Dalej, Chris! Świetna robota! Do dzieła! Dalej! Do dzieła!
Czekają na nas nowe przygody. Chodźmy, mamo.
Chris, mam dla ciebie wyzwanie z labiryntem z pudełek.
Hurra! Hurra!
Do dzieła! Hej, Chris, użyj narzędzia, aby zatrzymać wentylator i przejdź do innego pudełka.
Okej.
Okej, aj, dziękuję.
To mi pomoże. Aha. Tak, wyłączyłem wentylator.
Przejdź przez tunel do następnego pudełka, Chris, szybko!
Chris, musisz znaleźć klucz.
Muszę znaleźć klucz. To słodycze. Gdzie jest klucz? Może ten?
Chris, nigdy się nie poddawaj, spróbuj jeszcze raz.
Dobrze, mamusiu. Co to jest? Galaretka? Może to galaretka? Znalazłem klucz.
Chris, pospiesz się, mamy ograniczony czas. Chris, Chris! Chris, jesteś tu? Ach! Aha, pospiesz się, Chris, masz następne pudełko. Dalej, dalej, dalej!
Okej, chodźmy. Ile klocków, tak!
Ale fajna zabawa! Ale nie zapomnij się stąd wydostać. Musisz przenieść wszystkie klocki i znaleźć klucz. Wykorzystaj swoją siłę. Och! Dobrze, brawo!
Znalazłem klucz. Okej, otwórzmy.
Podążaj za strzałkami! Ruchy, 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 tędy!
Juhu! Co to jest?
Chris, musisz wypełnić wiadro i nie zapomnij o kluczu.
Okej.
Chris, szybko! Czas minął! Szybciej!
Nie martw się, mamo, wiem co robić. Rozwalanie i rozbijanie. Hurra!
Przebij balonik i zdobądź klucz.
O, wiem co robić.
Pospiesz się, masz limit czasu.
Znalazłem klucz, hurra! Co?
Musisz używać elastyczności swojego ciała i nie dotykać lasera.
Okej, zróbmy to. Daj mi klucz.
Okej.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Szybciej, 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 dalej! O nie, podłoga to lawa! Chris, rozejrzyj się! Użyj butelki z wodą!
Tak, wygrałem! Mamo, widzę coś! Znalazłem klucz!
Och, Chris, już jest prawie gotowe. Ostatnie pudło. Idź, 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 idź!
Nie działa! Co mam zrobić? Nie jest podłączony. Nie działa!
O, spójrz za siebie, Chris!
Och, wiem! Różowy i żółty, żółty i zielony. Okej, gotowe!
Och, och, Chris! Gratulacje! Ukończyłeś wyzwanie z pudełkami, o tak! Zawsze używaj swojej wyobraźni i kreatywności.